Siemano, niedziela, nawet nie wiem, która jest godzina. Pół do dziewiątej? 20 po ósmej. Startuję, jadę. W pierwszej kolejności jadę do chłopaka, który się odezwał. Kiedyś tam już byłem, kiedyś maszynę jakąś nagrywałem. No i teraz podobno ma coś tam jeszcze. Chciał, żebym przyjechał, nagrał. Później, jak dobrze pójdzie, zajadę obejrzeć auto. Czymś by pasowało wrócić na święta, nie? A później jedziemy robić test, jak dobrze pójdzie. Ogółem miałem jeszcze jechać rozrzutnik oglądać z wczoraj, nawet dwa, ale słuchajcie, daję sobie spokój. Jak się uda, to przełożę to na przyszłą sobotę. Jest zimno, napadało śniegu, jest mokro, wieje i jest niedziela. Też bym chciał poodpoczywać trochę, tym bardziej, że ja tydzień temu wróciłem do Belgii i cały tydzień przerobiłem. No i tak po pierwszym tygodniu powiem wam, że fajnie by było siąść te 2 godziny i odpocząć. Co więcej, bardzo serdecznie zachęcam do obejrzenia filmu z wczoraj. Gdyby ktoś jeszcze nie widział, to było tam kilka ciekawych maszyn. A ja co? A ja w tym momencie wbijam adres w nawigację, chociaż niekoniecznie muszę, bo wiem mniej więcej, gdzie to jest. Jedziemy, zobaczymy, co to za cudeńka. Dobrze, że miałem styrodurek. To wziąłem taflę, bo będzie potrzebna. Haha, zaraz zobaczycie po co. Nie przedłużam. Zaczynamy. Mamy go, ale pług. Mamy tutaj, patrzcie, jaka opona. No, bardzo niewybity. O, ta lewa, tutaj znowu lewa strona jest ładna. Gumy ładne. 30, 80. Tutaj też jeszcze pochodzi, ale wyjeżdżamy do światła. Zaraz wam pokażę. Odpalił. Całe szczęście.
Nie ma siłownika. O kurwa. Co my tu mamy? 7000 godzin teoretycznie. Silnik chodzi. Gdzie to ma ramiona do góry? Nie, to jest hydraulika chyba. To? Wałek. 540, 1000, 1000 to nie wiem, co to jest. Co to za skrzynia jest? To jest rewers. Nie, to są połówki, tak? Jak to kurwa działa? Ja tych Massey to nie ogarniam. No co, traktor jak traktor. And the second time? And the second time? Start engine?
To start?
No i teraz już ładnie. Czekam na podnośnik. Coś nie lata. Muszę zobaczyć. No dobra, dopytam się cenę. No oponki ma nowe. Z dokumentami 3080. Fajny traktor. Do porobienia trochę, ale wszystko zależy, co on tu będzie chciał, nie? Jeszcze walczy, jeszcze może się udać. Zaczep, ale tylko jeden, szyny nie widzę. No łącznik jakiś tam jest. Stojący. Zastany traktor. Zimno jest, patrzcie, co się dzieje. Lodu, śniegu, wilgoci. Aj tam. No dobra, zobaczymy, czy uruchomi to. Nie będę wam tutaj zanudzał. Mamy chwilę, to wam pokażę silnik. Raz, dwa, cztery cylindry. To klimę nawet ma, zaraz otworzę drugą stronę. Dwa małe akumulatorki. Chłodnica. No. Zaraz zobaczymy drugą stronę jeszcze, póki mamy chwilę czasu. Ma to klimę.
No, to jest sześciocylindrowe. To jest szósteczka, a nie czwórka. No, ale to widać, że długie, no. Kawał skubańca, fajny traktor. Ja, słuchajcie, wyjeżdżam, no jak widać, no. Co do podnośnika, ja mam filmik faktycznie, on mi wysyłał, jak ten podnośnik działa.
Skręć w lewo. Za 400 metrów. Skręć w prawo.
No nie wiem, oni jutro ma przyjechać jakiś mechanik, mają to naprawić. W każdym bądź razie będzie działał, no. Możemy poprzejeżdżać się, potestować, no mówi, że traktor jest sprawny. No jeździł coś tam o teraz też, nie? Co więcej, no silnik na zimnym. Ciężko mu było zapalić. Nie wiem, czy to ma świecę żarową, czy to ma świecę żarowe, czy to ma świecę płomieniową. Coś trzeba by było sprawdzić. Później już jak po tym pierwszym razie to już na dotyk, na strzała. No traktor na pewno do poprawek.
Skręć w prawo.
Nie ma się co tutaj cyganić, bo no widać, co tu ukryjesz człowieku? Znaczy tu nikt nie chce nic ukrywać przede wszystkim. I cena za ten traktor 11 tysięcy, oczywiście z dokumentami, ale dokumenty z tego co mówił to ma francuskie do niego. No oponki te ładne, przednie takie, no zaczynają strzelać ze starości, nie? I bieżnika też tam zostało może ze 30-40%, czyli ten przód będzie na pewno do wymiany za jakiś czas. Nie no, ogółem traktor się jakoś tam kupy trzyma, nie? Ale jest co robić. No zimę trzeba by mu było poświęcić i go sobie tak dopieścić. Widzę, że tutaj raczej, jeżeli chodzi o ten podnośnik, może być, że instalacji nie domaga. On jest w podobnym stanie jak mój Kejsior, czyli uwalony, jak nie wiem, tam te bezpieczniki to pośniedziałe.
Za 500 metrów. Skręć w prawo.
Trzeba by to było może porozpinać, poczyścić i myślę, że to powinno jeszcze nadal funkcjonować. Tak więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, 11 tysięcy <coughs> euro, oczywiście plus transport
Skręć w prawo.
i mogę pomóc go nabyć. A ja w tym momencie jadę obejrzeć coś innego. Tak jak mówiłem, auto. Zobaczymy, co to jest, bo święta się zbliżają. A nóż widelec może by poleciał jakimś samochodem, chociaż nie nastawiam się, bo wiem, jak wygląda szukanie samochodu w Belgii.
Wyjeżdżam, bo stukałem, pukałem do okien, nikogo nie ma. Ale zaraz wam pokażę, o jaki samochód chodzi. Czekajcie chwilę. O, tam taka asterka stoi. Krótka. No i zobaczymy. Obszedłem to naokoło. Nie wygląda najgorzej. No ale zobaczymy, co oni tutaj. No ale to też, co z tego, że nie wygląda najgorzej, jak nie wiem jak sprzęgło, nie wiem jak silnik odpala, co i jak. Muszę się wstrzymać, ale muszę też nawigację sobie ustawić. Czy nie muszę? Muszę. Dobra, ja byłem w domu. Zmarzłem. I ja zapomniałem całkowicie, że miałem obejrzeć jeszcze dzisiaj jeden traktor. I właśnie tam jedziemy. A na powrocie dzwonię do klienta i próbuję, w sumie nie do klienta, do sprzedającego. I próbuję się umówić, byśmy pojechali, zrobili testy. Ale, znaczy testów nam się raczej nie uda mi się nagrać, ale byście zobaczyli, o co chodzi. Z tego względu, że jestem umówiony z klientem potencjalnym na rozmowę przez WhatsAppa i ja będę jego rękami i oczami. Tak więc zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale to jeszcze chwilę. Mamy samca. Patrzcie, co tutaj mamy. I patrzcie tutaj, skurczybyk. Piękny, nie? Ale mamy to, światła działają. Samiec. Leje się z niego trochę. No paka. No takie 30%. Tył 50, ale stare są. Ach, ale skurwa wypist. A ja jadę testować jeszcze. Radio nawet ma. Oj, tam taki... Nie wiem, to ma z 75 koni, ale patrzcie, jak elegancko pomalowany. O wydech można się nagrzać, dogrzać. Siłownik widzę nieoryginalny. Wałeczek ciekawy, a zaczep jest jakiś. To jest samoróbka zaczep.
Patrzcie, prawie zero luzu. To są kurwa traktory. Patrzcie. I 4 buty. Ciekawe, szyby pewnie nie ma. A tutaj? Jak to maskę się otwiera? A o tak. 4 cylindry. 2 filtry do hydrauliki. Leje się gdzieś tu z pompki, z pompy. Z pompy? No z pompy. Dobra. Idę się coś dopytam i będziemy widzieć. Ale jest kurwa hyc. No traktor jak traktor, nie? Co on tutaj ma? Ma tu jakąś hydraulikę, ma tu jakieś wałki, biegi, światła. Biegi namalowane. No. Jeden siłownik. Hamulce hydrauliczne. Patrzcie, jak od spodu wygląda. Patrzcie, co to jest. Mamy przyczepę jeszcze Ursusa. Ale zajebista. I burta otwierana na boki i do tyłu. Jakieś 5 ton ładowności. Oponki. No, 100 milki. Oryginał jeszcze. Rama niepopękana. Wchodzi gdzieś tam nalot. Co to jest? Nie, to tylko farba. Stopka. No, woda sobie kapie. Dobrze, że jest podniesiona. Podłoga zdrowaśka. Cała przyczepa jest zdrowa. Ja, słuchajcie, wyjechałem. <coughs> Samiec kosztuje 5000 euro. Tylko tutaj trzeba by było sobie sprawdzić, bo jest tylko kopia dokumentów. Ale coś on mówi, że mógłby chyba ewentualnie wyrobić te dokumenty, że go zarejestrować tutaj i dopiero wtedy oryginał dać. Tak więc to jest do rozgryzienia. A przyczepa kosztuje trójkę, ale na przyczepę kwita nie ma. Ale zajebista, nie? Te polskie przyczepki, te Ursuski kiprowane do tyłu są zajebiste. 5 ton ładowności.
Na oryginalnej jeszcze gumie.
Skręć w prawo. Następnie skręć w lewo.
Fajna przyczepka, jakby ktoś był zainteresowany, śmiało dawać znaka. A ja teraz lecę na testy. Nie wiem, jak to będzie. Jest zimno, no ale spróbuję.
Skręć w lewo.
O kurwa, it's cold. No i co tu możemy? Zaraz będziemy jeździć. Podobno ośka działa. It's possible open?
Yes.
First this. A. Silniczek pracuje bardzo ładnie, naprawdę. Dobra, gdzie ten wałek jest? Tutaj. Słuchajcie, no tak jak widzieliście, traktor jest posprawdzany, jest w zajebistym stanie, jest cały w oryginale, tylko tutaj teraz będzie prowadzona dyskusja, bo są jeszcze do niego koła, jest tak naprawdę 3 komplety tyłu, 2 komplety przodu i to wszystko będziemy jakoś tam ustalać, ale traktor wydaje się naprawdę, naprawdę w porządku i zobaczymy, co z tego wyniknie. A ja kończę w tym momencie ten film. Nie jadę za tym rozrzutnikiem, jest już prawie południe, straciłem pół niedzieli i dlatego jadę trochę odpocząć, zrobić, zjeść jakiś obiad. A wam życzę, a film muszę wam właśnie też złożyć. A wam, słuchajcie, życzę udanej niedzieli i widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że mi się uda coś na tygodniu nagrać, ale powiem wam, nawet mi się nie chce do roboty iść. Jeżeli będzie o tak jak dzisiaj, jest na plusie, ale jest taka wilgoć w powietrzu, jest tak zimno.
Za 300 metrów. Skręć w lewo.
Jadę sobie, zrobię jakieś herbaty zimowej, oczywiście bez prądu i jadę odpoczywać. A wy też odpoczywajcie i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.